Jak będzie funkcjonowała komunikacja miejska w okresie świąteczno-noworocznym?
Począwszy od piątku 23 grudnia do piątku 29 grudnia na liniach 7, 263 i D będzie obowiązywał rozkład jazdy na dni powszednie wolne od nauki szkolnej, co oznacza, że w przypadku linii 7 i 263 zamiast kursu linii 263 o 7:20 z Waltera Jankego do ulicy Zachodniej w Ksawerowie będzie wykonywany kurs linii 7 do Piłsudskiego. W Wigilię 24 grudnia autobusy MZK będą kursować w skróconych godzinach do około godziny 17:30. To samo dotyczy także linii D ZKM Łask. W późniejszych godzinach na trasie pozostanie linia Z41 oraz w nocy będzie kursować linia N4B. 25 grudnia, czyli w Boże Narodzenie, nie będą kursowały autobusy ZKM Łask linii D. Pozostałe linie funkcjonują według rozkładów jazdy niedzielnych bez zmian. Według rozkładów niedzielnych autobusy będą również kursować 26 grudnia. W tym dniu autobusy linii D do Łasku będą już funkcjonować. 31 grudnia, a więc w Sylwestra, również obowiązują skrócone godziny kursowania. Autobusy MZK będą jeździć do około godziny 20:30 według sobotnich rozkładów jazdy. Później na trasie pozostanie linia Z41, a także w nocy linia N4B, która w noc sylwestrową będzie obsługiwana autobusami przegubowymi. W nowy rok autobusy MZK i ZKM Łask linii D w ogóle nie będą kursować. W tym dniu komunikację miejską w mieście, a także do Łodzi zapewni linia Z41.
A jeśli chodzi o punkty sprzedaży biletów?
W okresie świąteczno-noworocznym, tak jak co roku, obowiązują także zmienione godziny pracy kas biletowych Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego. Biuro obsługi klienta przy ulicy Narutowicza 9 do 23 grudnia będzie czynne w skróconych godzinach od 9 do 16:45. W Wigilię 24 grudnia czynne bez zmian od 9 do 13. Od 27 do 29 grudnia także bez zmian od 6 do 19:45. Natomiast w piątek 30 grudnia skrócone godziny od 6 do 14. W Sylwestra biuro obsługi klienta MZK będzie nieczynne. Punkt sprzedaży biletów na pętli Waltera Jankego do 29 grudnia w dni powszednie będzie czynny bez zmian od 6:30 do 14:30. Natomiast w piątek 30 grudnia o godzinę krócej, czyli od 6:30 do 13:30. Ostatni z punktów, czyli ten na dworcu PKP przy ulicy Łaskiej, będzie czynny do 23 grudnia bez zmian od 6 do 18:15. Natomiast od 27 do 30 grudnia będzie otwarty od 6 do 14.
Gdzie można się zapoznać z tymi wszystkimi zmianami?
Informacje dotyczące zmian w funkcjonowaniu komunikacji miejskiej są powieszone w autobusach, na przystankach, a także jest informacja na stronie internetowej komunikacjapabianice.pl.